Witam Was bardzo serdecznie, Wykopki w poszukiwaniu historii. No jak widzimy, dojechaliśmy, samochód bezpiecznie zaparkowany, ale tylko dało tu się dojechać. A idziemy nie tam, gdzie chodziliśmy, tylko idziemy po drugiej stronie tam. Po drugiej stronie ciemności. No zobaczymy, co tam będzie. Jeszcze ponagrywam parę ujęć tutaj z widoków w drodze w tamto miejsce. Widzimy tam na wprost, widać docelowy las, docelowy cel dzisiejszych wykopek. A tu pracuje ciężki sprzęt. No i tu macie jeszcze widoki góry. No i tutaj szlak królewski właśnie przebiegał w tą stronę. A my właśnie idziemy za szlak królewski. Jak idziemy w tamte oto drzewa. Las. Widać tylko drzewa. Tak więc do zobaczenia już na linii kolejowej. Powiem wam, do linii kolejowej mamy jakieś może pięćset metrów, ale zaczyna się robić ciekawie, że zaczniemy chyba e, dzisiejszą wyprawę odtąd. Jesteśmy już na totalnym odludziu. A tam już widać domy w Hałcnowie. Jakieś może trzy trzy i pół kilometra stąd. Nie, wliczając linię prostą, a nie ten wąwóz, który się znajduje. Tak więc wziąłem dzisiaj Rutusa. Niech sobie trochę Simplex odpocznie, tak dla odmiany, na przemian. Bo na taką wyprawę dalszą to wolę Rutusa, bo bardziej go znam, a gdzieś tak koło domu, tak jak wczoraj, blisko, nie, parę kilometrów, no to mogę sobie pozwolić na Simplexa. No i rozkładamy sprzęt.
No to lecimy do pierwszego. No powiem wam, nie jest zaśmiecone. Tu chodzimy po takich chaszczach. Myślę, że jak się trafi, to albo coś konkretnego, albo pierwszy polmos. Mam nadzieję na jakiś sygnał. Już nawet sprawdzałem, czy, <laughs> czy wykrywacz działa. Bo głucho jest, ale jak będzie coś, to oczywiście pokażę. Mamy ten pierwszy sygnał. Że to jest pierwszy, to wam nagram. Nie wiem, co to jest. Za chwileczkę. Chwileczkę się dowiem. O, nabój z pepeszki. Nic ciekawego. No to idziemy dalej. Kawałek starej podkowy, to znaczy, że tu nie było kiedyś lasu. Tu było kiedyś pole. Toporek. Kawałek siekierki. Czyżby to kawałek janczarka był? No, napotykamy się już na bardzo stare rzeczy. Ze względu na to, że teraz te tereny nie są zamieszkałe. Ze względu na jedną rzecz. Ale o tym później. Jak zdążę jeszcze powiedzieć. O, właśnie. Będziemy przechodzić tunelem. Tak, nie mylicie się, tunelem. Nad torowiskiem. Na tą drugą stronę. Na tą stronę zamierzaną, do, o której właśnie mówiłem. Jest coraz niżej.
Wow. Narnia. Patrzcie się. Narnia. A nie mówiłem? Dobrze by to było porzucać trochę magnesikiem, bo mogą być różne skarby, bo wykrywacz mi tu reaguje. Dobra, jesteśmy już na... Tam widzimy trakcję kolejową. No to chodzimy dalej. No jestem w szczerym polu teraz, gdzie tu iść? Gdzie tu się kierować? Sprawdzę w ogóle na Google'a. Jestem w tym miejscu. Dokładnie tak, od linii kolejowej. Widać, że tu jest jakiś dom, tu się nie będziemy zapuszczać. Tu jest ten duży las, tak na wprost. Tam. Nie wiem, może tam poszperać. Dobra, tam poszperamy po tym lesie, no i zobaczymy. To jest zapinka z pasku wojskowego, czy strzelek, może cywilna. Coś takiego. No, tu następny kawałeczek, tak to wygląda. A już myślałem, że jakiś bagnet albo jakiś nóż. Coś mamy. O, jednak to zwykła blaszka. Ale powiem wam, był fajny sygnał. Nie wiem, co to jest. W środku lasu jakaś jełka. Może być może jakiś bunkier tu jest ukryty. Nie wiadomo, nic nigdy. Widzicie? Kretowiska? Mega krety tu są. To bardzo duże mega krety, bo te kopce są duże bardzo. Nie wiem, przejdziemy przez te pole na tamtą stronę, no i zobaczymy może do góry. Coś tu mamy. Chyba konina. No co tu mamy? Kula. Dzika jakiegoś. Ołów. Grube zwierzę. Ale to już bardzo stare, wiecie.
Muszę zrobić odpoczynek. Ciepło normalnie, jakby już jakaś wiosenka była. To taki las. Więc krążymy po tym królewskim szlaku, no i za szlak też wchodzimy. Zaraz jestem akurat na królewskim pośrodku. Malutka monetka. Nie uwierzycie, jaki był sygnał. piętnaście tylko. A na rotusie uwierzcie mi, że to jest bardzo mało. Zobaczymy, co to ta monetka. Jeden. Jedynka austriacka. Jedyneczka taka to austriacka. Zawsze się dwójki znajduje. Jedynki bardzo rzadko. Bo jedynki mało ich było i były wcześniej wycofane, bo się nie opłacało produkować, były dwójeczki. Ale mamy jedyneczkę. Tak, tak, idziemy dalej. Ze starej łyżki, widzicie? O, plomba z orzełkiem polskim. Patrzcie się. Gdynia. Gdzie ja jestem? Oszalałem. Jakaś monetka. Dosyć taka grubsza. Ale już widzimy, co to mamy. To jest właśnie ta dwójeczka. Nawet ładnie daty widać. tysiąc dziewięćset, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt sześć. Wyczyścimy. No widzicie. Sprawdzimy, czy austriacka, czy hmm. chyba węgierska. Do następnego.
Takie coś mamy. To są dwie dziurki. O, dwie dziurki. Jedna. Druga jest za, zaklejona. Takie, takie coś. No idziemy dalej. Jak widzicie, trafiliśmy na stare, dzikie śmietnisko. Kawałek starej harmoniki nie, lub coś do grania, bo bardzo nietypowe. Harmonika miała tak podłużne, a to ma tak i nawet jeszcze widzimy blaszki. Kawałek monety, nie wiem czemu tylko kawałek. Po śladach tu widać, że to była jakaś kopiejka. Beczka. Nie z Wehrmachtu, z Wehrmachtu była troszeczkę inny. Już dużo już tu śmieci jest, gdzie ja teraz chodzę. Za niedługo będziemy kończyć. No teraz już mogę objaśnić, czemu to akurat gdzie chodzę jest tak dużo śmieci. Bo jesteśmy blisko wysypiska śmieci. No i dlatego jest tu tyle wszędzie śmieci. No i cóż tu dłużej mówić, jeszcze troszeczkę pomachamy tam może. No i będziemy kończyć. Może nie ma sensu już z wykrywaczem. Ale patrzcie się, co to jest za widok. Może przez kamerę nie jest to tak widoczne jak na żywo. Azbest. Nawet patrzcie się, ile azbestu jest wyrzucone po tamtej stronie. C płyty azbestowe. A te wory na stare to tak nie wyglądają, powiem wam. Chyba obejdę dookoła, bo nie chcę nawet mi się w tamto wchodzić, bo muszę przejść na drugą stronę, tam w stronę gór, w stronę samochodu. Nawet nie chcę wiedzieć, co jest w tych worach.
Tak więc koło tej starej, przy tej starej wierzbie z drabinką kończymy dzisiejsze wykopki w poszukiwaniu historii. Jeśli filmik Wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę. Jeśli jesteś nowym widzem, możesz mnie zasubskrybować. Tak więc trzymcie się do następnego. Hej!